Dzień dobry, kochani. Dzisiaj witam Was w przepięknej scenerii lasu nad Morzem Bałtyckim. Tak naprawdę jest to Morze Sarmackie, Morze Czarmackie, a więc Morze Czarów, które jeszcze wcześniej, wcześniej było jeziorem, a jeszcze wcześniej, wcześniej było czymś zupełnie innym. Ale to już jest temat na zupełnie inną historię. Natomiast <clears throat> do mnie przyszło dzisiaj, by Wam parę rzeczy powiedzieć o tym, jak odnaleźć to, o czym Wam często mówię, tą wewnętrzną ciszę i równowagę. Przynajmniej u mnie ta historia zaczęła się, kiedy no chyba jak każdy z nas byłam w takim miejscu swojego życia, że wszystko było w totalnej rozsypce. I jakby wewnętrznie czułam, że muszę odnaleźć to swoje miejsce na ziemi, więc jeździłam po różnych kursach, warsztatach, szkoleniach, nawet uczęszczałam do szkoły ezoterycznej. Poznałam tam naprawdę wielu bardzo fajnych ludzi, których jeśli mnie tutaj oglądają, to z serca pozdrawiam. Zdrawiam. I to wszystko, czego tam się nauczyłam i dowiedziałam, dało mi pewną podstawę, którą później bardzo szybko wyrzuciłam. I to się stało w chwili, kiedy znalazłam książkę o Sai Babie, która opisywała jego życie. I to mówię o tym młodym Sai Babie, zanim jeszcze przeszedł na drugą stronę, przeszedł na stronę ciemności, to tak ogólnie rzecz ujmując. I on tam mówił o tym wewnętrznym ideale i o świetle, które mamy w sercu. Ja jeszcze wtedy początkowo nie bardzo wiedziałam, o co chodzi, do momentu, jak nie dorwałam książki Ezoteryczne chrześcijaństwo przyszłości. To jest książka o różokrzyżowcach i ich filozofii. I wszystko stamtąd właściwie również poszło w kosz, z wyjątkiem jednej informacji, że w sercu, w prawej komorze znajduje się ta iskra, która jest wiecznie żywa. To nasze sakrum. I która świeci również po śmierci ciała fizycznego, tam do pewnego momentu. I oczywiście w rozmowach z niektórymi chirurgami, bo miałam taką możliwość, ponieważ dość mocno zachorowałam, więc przez jakieś 1,5 roku obracałam się w środowisku lekarzy i to takich z górnej półki. Dowiedziałam się, że faktycznie taka iskra jest i przy operacjach serca, takich poważnych, trzeba bardzo uważać, żeby tej iskry nie dotknąć, ponieważ następuje zgon ciała. I to właściwie stało się podstawą do tego, żeby stworzyć technikę rozświetlania. Później jeszcze w międzyczasie poznałam innych ludzi, z którymi rozmawiałam na ten temat i którzy również taką technikę wewnętrznego rozświetlania stosowali i z sukcesem stosują do dziś. Myślę, że będziecie wiedzieć, o kogo chodzi. Natomiast jakby później stworzyłam swoją własną, ponieważ uważam, że każdy z nas pewne rzeczy widzi i czuje inaczej, po swojemu, bo jesteśmy indywidualnościami. I to jest niesamowite, to jest piękne i wspaniałe. Więc nawet jeśli odsłuchujecie mojej techniki, to wcześniej czy później naprawdę stwórzcie własną, ponieważ ona będzie taka wasza i do was dostosowana. Z chwilą, kiedy udało mi się rozświetlać moje ciało tak po prostu i utrzymywać ten stan przez długi czas, i z chwilą, kiedy udało mi się rozświetlać również moją przestrzeń życiową i egzystencjonalną i poprzez to również wpływać na przestrzenie innych królestw, które tutaj się znajdują w polu, doszło do mnie, że to wciąż jest mało, bo czegoś mi brakowało. To tak jakbym otworzyła pewne drzwi, które są tylko wejściem do przedsionku. I wtedy przypomniałam sobie o tym, co mówił Sai Baba, o tym wewnętrznym ideale. I nie do końca czułam, o co chodzi. Do momentu, jak nie przyszła do mnie informacja, że tak naprawdę ten ideał jest niczym innym jak taką szlachetnością w nas, pierwowzorem tego, kim byliśmy na początku naszego istnienia, kiedy zostaliśmy zrodzeni. I oczywiście my możemy tutaj już tego nie pamiętać z różnych względów, choćby poprzez oprogramowania, w jakich nas rzucono. Ale nasza dusza, czy nasz duch, ten nasz wewnętrzny korpus o tym bardzo dobrze pamięta. Nasze serce to pamięta. Więc ja włożyłam sobie taki ideał, znaczy włożyłam, jakby kierowałam się najbliższym mi ideałem, I tym ideałem jest Chrystus. Natomiast jeżeli ktoś z Was kompletnie tego nie czuje, to może włożyć sobie, nie wiem, Buddę, źródło, kogokolwiek, czy cokolwiek, cokolwiek tam czujecie. Oczywiście nie utożsamiając się z osobą, tylko z energią tej istoty. To jest bardzo ważne. I ten ideał, który jest pierwowzorem, ma zawierać w sobie to wszystko, czym zostaliśmy obdarzeni w momencie naszego zrodzenia. A pamiętajmy, że jesteśmy zrodzeni na obraz i podobieństwo. Są również istoty, które zostały stworzone na obraz i podobieństwo, ale to są istoty, które iskry w sobie nie mają. Nie mają w sobie iskry rodziciela, ojca. Mogą mieć cząstkę matki, natomiast cząstki ojca w sobie nie mają. Natomiast żeby duch został ożywiony, to ta iskra ojca być musi. I oczywiście to wszystko jest jakimś tam etapem w tym, żeby wrócić do samego siebie, czyli wrócić do pierwowzoru, do tych pierwotnych zapisów archiwum, tak to nazwijmy. I z chwilą, kiedy uda się Wam kierować w życiu tym ideałem, który jest całkowicie poza jakąkolwiek kontrolą, jakąkolwiek oceną, jakimkolwiek oczekiwaniem, natomiast jest niczym innym jak miłowaniem i ufnością, da Wam to wewnętrzny spokój i tą równowagę. I z chwilą, kiedy wchodzi się w ten stan, bo na początku są to stany, takie bywanie w, ale z chwilą, kiedy uda Wam się to utrzymywać jak najczęściej i jak najdłużej, to wtedy zaczyna spływać poprzez serce do umysłu pojmowanie rzeczywistości, pojmowanie pola. Zaczną przychodzić informacje o prawdziwej naszej historii, kim tak naprawdę Polacy są, Polany są, kim my tak naprawdę jesteśmy. I tworzą się jakby fundamenty, zaczynają wyrastać korzenie duchowe, które nie są, słuchajcie, nie do wydarcia, ponieważ tutaj po prostu ten wewnętrzny duch otwiera oczy i on wie, czuje. No i to połączenie z tym, którego jedni nazywają Bogiem, ja nazywam rodzicielem.
Oczywiście, jeśli taka jest wasza wola i jeśli czujecie, że jesteście w takim momencie swojego życia, że chcielibyście przejść przez ten etap. I on wcale nie musi trwać tyle, ile to trwało w mojej sytuacji, w moim życiu. To może być kwestia jednego dnia nawet, bo choćby z tego względu, że w tej chwili bardzo wszystko przyspieszyło. Chociaż wykonywując pewne czynności możecie mieć odczucie, że jednak ten czas płynie troszkę wolniej, ale to też jest inny temat. Natomiast jeśli tylko jest w was ta wola tego, żeby doświadczyć tego bycia w Ojcu i Ojca w was, to to popłynie bardzo szybko, ponieważ pewne rzeczy są wstrzymane jeszcze dla tych, którzy jeszcze chcą pewne rzeczy dotknąć, posmakować, pomacać. Ale no, ten czas powoli się kończy. Jest coraz krótszy, co uważam jest dobrą rzeczą. Patrząc na to wszystko, co dzieje się wokół, to uważam, że to jest dobrą rzeczą, ale no nie mi to oceniać, tam najwyższy wie, co robi. Także tym chciałam się dzisiaj z Wami podzielić. Być może uda się nagrać parę rzeczy, bardziej uszczegółowić cały ten proces. Ale jeśli czujecie to w sobie, to naprawdę nie czekajcie. Szkoda. Po prostu szkoda. Chyba tyle. Jeszcze raz Was zdrawiam. Jest po prostu przepięknie. Niebo jest magiczne. Nieprawdopodobnie piękne. Żarówka jeszcze świeci, także jest dobrze, jest w miarę ciepło. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa. Justka. <laughs>